Witajcie kochane bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was tak naprawdę z obiecanym testem na żywo, bo wiem, że Wam mówiłam o tym. Jest to test na żywo kremu BB, ale tego prawdziwego, azjatyckiego. Ja kupiłam ze strony, znaczy z firmy Skin 79 i to jest Intense Classic Balm The Premium BB Cream. To jest taka tubeczka, jest tu 43,5 grama. Nie wiem, ile to jest mililitrów, ale wydaje mi się, że około 30. Tak mi się wydaje. Ale nie o tym. I za chwilę Wam pokażę, jak ten krem zachowuje się na skórze, a później Wam troszeczkę o nim opowiem. Tak przedłużałam ten czas oczekiwania na ten test na żywo, ponieważ stwierdziłam, że zrobię to razem z taką krótką recenzją, tak? Bo ja nie używam tego kremu pół roku, że mogę wszystko o nim powiedzieć. Używam go ponad miesiąc, więc to też nie jest takie nic. I troszeczkę Wam o nim powiem, jakie są jego zalety, jakie wady, jak on miał się zachowywać, ocenię i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli jesteście ciekawe, po pierwsze jak on wygląda, po drugie jakie są jego funkcje, zalety i wady, to serdecznie zapraszam na dalszą część tego filmu. Więc tak wygląda ten krem na twarzy. Wygląda on dobrze. Jeszcze się dokładnie przyjrzyjcie. Zresztą mogłyście zobaczyć, jak go nakładałam. To jest sam krem bez żadnego pudru, bez żadnego korektora, tylko to, co nałożyłam. Oczywiście ja idę teraz zrobić dalszy makijaż, żebyście zobaczyły, czy to naprawdę tak widać wygląda, że ta skóra naprawdę dobrze wygląda z makijażem. Więc idę zrobić makijaż, idę ułożyć włosy i wracam do Was troszeczkę poopowiadać o nim, bo już zobaczyłyście, jak on wygląda.
Witajcie kochane z powrotem, więc tak, szybko zaczynam, bo bateria mi miga, że jest rozładowana. Zacznę opis, jaki był na stronie. Oczywiście adres strony Wam podam w opisie, z której zamówiłam ten krem. Jest to pinkmelon.pl, ale ja Wam to oczywiście napiszę. I pełny opis, mam tutaj laptopa, więc z niego skorzystam. Jest to krem BB został... A, cofnęło się. Krem BB został specjalnie stworzony dla skóry tłustej i trądzikowej o nierównym kolorycie. Więc już mamy sygnał, że jeżeli mamy skórę tłustą, mieszaną, jeżeli mamy jakieś przebarwienie, możemy zastosować ten krem. On nie powinien nas zapchać, bo produkty do skóry tłustej nie powinny zapychać. Doskonale pokrywa zmiany trądzikowe oraz inne niedoskonałości skórne. Jak widzicie, ja mam tutaj jedną krostę, nie wiem, czy Wy ją widzicie, ale ja ją w lusterku widzę. Jest ona mniej czerwona niż jeżeli się nie pomalowałam, ale nie wiem, czy to też było widać na samym początku, jak byłam bez makijażu, miałam zaczerwienioną skórę, ponieważ ostatnio miałam chyba nadmiar jakiegoś słońca czy coś i moja twarz była po prostu czerwona, bo mam taką trochę naczynkową skórę na twarzy, więc moja twarz była zaczerwieniona, w tym momencie nie widać żadnego zaczerwienienia, nawet na nosie, na płatkach nosa, na czole, nigdzie na brodzie, na policzkach też nie widać. Więc jest to dobre i też było widać, jak ja go nakładałam, że mam taką białą twarz, trupią. A w tym momencie takiej nie mam, a mimo tego, że ją przypudrowałam pudrem Stay Matte, tym transparentnym, przypudrowałam ją, nie mam białej twarzy. Ten kolor, który mamy w opakowaniu, jest jeden kolor po pierwsze. I ten kolor, jeżeli go nakładamy, na początku mamy białą twarz, przy okazji, że ten krem ma też rozjaśniać, ale to nie jest tak, że mamy białą twarz. On się dopasowuje do skóry i to jest bardzo dobre. Dalej. Zwęża i wygładza pory, sprawiając, że twarz odzyskuje piękny wygląd na długi czas. W sumie zauważyłam, że mam troszeczkę zwężone pory, jak tak jestem blisko lustra, takie jej, nie mam aż takich dużych. I mi się wydaje, że to jest zasługa tego kremu, ponieważ jak mówię, używam go naprawdę codziennie rano. Więc tak, i no zwęża. Wygładza też, bo twarz wydaje się wygładzona. Oczywiście nie ma efektu maski, bo to nie jest jak zwykły podkład, że im więcej nałożymy, tym gorzej. Ja nakładam maksymalnie dwie warstwy, jeżeli chcę, znaczy jedną twarz, jedną warstwę. I jak chcę coś jeszcze mocniej przykryć, to dwie, trzy maksymalnie. I nakładam to dłońmi, ponieważ nakładałam tym pędzelkiem Hakuro, co mam do podkładu i niestety trochę mi to tak nie podobało mi się, że tak powiem. Funkcja rozjaśniająca sprawia, Sprawia, że twarz staje się jaśniejsza i bardziej promienna. Oczywiście z tym się bardzo zgadzam. Średni filtr UV SPF 30 bardzo dobrze chroni ją przed szkodliwym promieniowaniem ultrafioletowym. Zgadzam się, moja twarz się nie opala. Wykazuje bardzo dobrą przyczepność do skóry, przy czym dodatkowo kontroluje nadmierne wydzielanie sebum i zwęża pory. Twarz jest przejrzysta i matowa, wyrównuje kolor cery i bardzo dobrze pokrywa. Jest idealny również dla wrażliwej i uszkodzonej skóry, nie podrażnia. Kluczowe składniki tego kremu to kwas hialuronowy, nawilża bez obciążania. Arbutyna rozjaśnia szarą i matową skórę, zioła stymulują skórę i odżywiają ją, woda lawendowa relaksuje zestresowaną skórę, ekstrakt z zielonej herbaty lekko napina skórę. Więc właściwości ten krem ma naprawdę sporo. Z większością mogę się zgodzić, nie zgodzę się z tym, że matuje skórę, bo skóra nie jest matowa, skóra się mocno błyszczy. Jeżeli nakładam na samą skórę bez żadnego kremu nawilżającego, mniej się błyszczy. Jeżeli nakładam na krem nawilżający, nawet matujący, ta skóra ma taki... nie jest to mat. Ta skóra się tak błyszczy tak zdrowo, szczególnie jeżeli ją przypudruję, bo jak wiecie, ja nie uważam, żebym mogła bez pudru wyjść, bo ja zawsze muszę to zagruntować na mojej twarzy wszystko. I nie uważam, żebym bez pudru mogła wyjść. Już to mówiłam przed chwilą. Ale chodzi o to, że ta twarz, jeżeli nią poruszamy, w kamerze pewnie tego nie widać, ale na żywo, jeżeli ktoś stoi blisko, stoi po prostu, patrzy na mnie, to ta skóra ma taki świeży blask, że ta skóra wydaje się taka zdrowa, promienna, wypoczęta. Oczywiście nie jest szara, jest rozświetlona, bo jest rozjaśniona. Czasami, jeżeli chcę mocniej jeszcze podkreślić, to oczywiście daję rozświetlacz, ale szczerze, przy tym kremie BB nie potrzebuję rozświetlacza, bo moja skóra wygląda bardzo zdrowo. Można go też, ja go tak czasami stosowałam jako bazę pod podkład, dzięki temu podkład miał mocniejsze krycie i to wszystko lepiej wyglądało. Jeżeli na przykład szłam sobie robić takie bardziej profesjonalne zdjęcia, czyli takie makijaż sesyjny, że tak powiem, no ja się na tym nie znam, ale robiłam to tak, jak mi się wydawało, to właśnie nałożyłam ten BB i na to jeszcze nałożyłam podkład i o wiele lepiej mi się wszystko trzymało. Lepiej na zdjęciach oczywiście też wyglądało. Ale ogólnie ja bardzo polecam ten krem, bardzo. Wady oczywiście to jest to, że one nie są najtańsze, bo cena ich to, teraz patrzę, że to jest 60 zł. Ja kupiłam za 69. Więc ja zapłaciłam 9 zł więcej, ale to było, no mówię, zamówiłam go chyba z półtora miesiąca temu, zanim on do mnie doszedł, bo oni ściągają te kosmetyki z Azji bodajże i dlatego tyle czekamy. Ale nie bójcie się, normalnie przelew na konto, normalnie przesyłka. Ja zamówiłam do paczkomatu, bo mi jest tak najwygodniej, jeżeli mam czas, to idę odbieram nawet o 12 w nocy. I za to zapłaciłam 9 zł bodajże, a pocztą jest jeszcze taniej, więc naprawdę nie macie się co przejmować.
Mają bardzo duży wybór od najtańszych kremów BB do tych najdroższych. Mają ogólnie kosmetyki do pielęgnacji twarzy, do oczyszczania. Nawet mają taką kolorówkę, ale ona jest straszliwie droga. Oczywiście podam Wam to wszystko na dole. Ale jeśli chodzi o ten krem, ja jestem mega z niego zadowolona. Polecam oczywiście do skóry tłustej, mieszanej. Nie wiem, jak się zachowuje na normalnej i suchej, więc Wam tego nie powiem. Nie zatyka. I ogólnie naprawdę jestem z niego zadowolona i ucięło mnie. Nie wiem, na czym skończyłam. Wiem, że mówiłam, że jestem z niego bardzo zadowolona. Wiem, że wszystko Wam przeczytałam z internetu. I szczerze, z ręką na sercu mogę Wam polecić ten krem. Jeśli chodzi o cenę, kosztuje on 60 zł właśnie na pinkmelon.pl. Ja go pamiętam, kupiłam za 69, więc był troszeczkę droższy. Ale to i tak jest ta jedna z najniższych półek cenowych, jeśli chodzi o kremy BB, bo naprawdę są dwa razy droższe, albo i trzy razy droższe. Ja postanowiłam wypróbować taki, no, jednak najtańszy, jeden z najtańszych, żeby nie było tak, że jak mi nie przypasuje do mojej skóry, żeby nie było tak świetnie, ja wydałam stówkę i co z tego. Ale jestem z niego zadowolona, utrzymuje się długi czas i jest wydajny przez to, że jest, nie wiem, czy to zobaczycie, że jest taki gęsty, tak? Więc jego nie trzeba dużo nałożyć, dobrze się rozprowadza. Ja go nakładam rękoma, tak jak chyba mówiłam, albo i nie. Nakładam go dłońmi, ponieważ jak nakładałam go pędzelkiem, to jakoś tak mi to nie przypasowało. Miałam wrażenie, że ten krem robił smugi. Gdzie to jest w ogóle absurd, że krem może robić smugi. Ale tak, jestem zadowolona, oczywiście muszę go przypudrować. I to chyba byłoby na tyle, przez to, że mnie ucięło, to nie pamiętam, co tam mówiłam. Ale z ręką na sercu Wam polecam, oczywiście do skóry tłustej, mieszanej. Nie jest drogi jak na krem azjatycki, bo jeśli chodzi o krem taki, gdzie możemy kupić w drogerii, no to jest drogi, bo możemy kupić za 20 zł. Ale to nie jest to samo. Plusem jest to, że no ma wiele składników naturalnych, które naprawdę pomagają nawet goić rany, przyspieszać gojenie ran, na przykład trądzikowych, ponieważ nawilża je, odżywia skórę. Skóra wygląda też lepiej, wygląda zdrowiej, wygląda, że jesteśmy wypoczęte. Jakbyśmy były od razu po wakacjach, skóra jest świeża, promienna. I chyba to by było tyle. Mam nadzieję, że widzicie, jak to fajnie wygląda. I mam nadzieję, że jesteście zadowolone z tego, że zrobiłam Wam taki test na żywo. Może któraś z Was się skusi na jakieś azjatyckie kremy. Oczywiście napiszę Wam stronę na dole, napiszę Wam... Co Wam napiszę jeszcze?
Chyba tyle, bo nie mam co Wam pisać. Napiszę Wam stronę, żebyście mogły zerknąć, jakie tam mają różne kremy. Bo jak mówię, mają rozpiętość od tych za 40 zł do najdroższy, nie wiem ile kosztuje. Ciężko mi jest powiedzieć, bo ja już nawet na te najdroższe nie patrzyłam. Ale macie tu kremy BB, kremy CC, czyli ta nowość kolejna. Mamy pielęgnację twarzy, oczyszczanie twarzy, jakieś takie różne duperele ogólnie do ciała. To wszystko azjatyckie, oni tu sprowadzają z Azji. Ale to nie jest tak, że będzie kosztowało nie wiadomo ile, bo to nie jest aż takie drogie. Mówię, że ja za krem zapłaciłam 69 plus przesyłka. To było... A nie, może ja zapłaciłam za 60? Nie, to chyba za... Przepraszam. Przepraszam Was, kochane, bo mi się coś ubzdurało, że zapłaciłam 69, ale zapłaciłam 69 z przesyłką. Bo 9 zł przecież paczkomaty. Oj, Kate, Kate. No, więc 69 zł w paczkomacie odbieracie kiedy chcecie i krem jest świetny. I ja coś czuję, że on mi naprawdę na długo starczy, bo ja go używam, a w ogóle nie widzę różnicy, bo jego trzeba odrobinkę tak naprawdę. Więc to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli coś ucięłam i tego nie powiedziałam, to oczywiście piszcie w komentarzach prywatne wiadomości. Ja z chęcią odpowiem na temat tego kremu, jak on się zachowuje i tak dalej, i tak dalej. A teraz się z Wami żegnam i liczę na jakieś lajki, subskrypcje. Tak, ale tak naprawdę Was ściskam już mocno i pa pa!